Cześć, witaj w siódmej części naszego kursu Matematyka Matura Podstawowa. Dzisiaj omówimy sobie błąd bezwzględny i względny przybliżenia. Wyjątkowo nie będziemy zaczynali od naszych kart wzorów maturalnych, gdyż nie ma tam tego wzoru. Dlatego przejdziemy od razu do rzeczy. Jak widzisz, mamy kilka istotnych pojęć. Wartość rzeczywista i ją będziemy oznaczali poprzez x. Wartość przybliżona oznaczymy przez p i to jest wartość, którą sobie szacujemy. Podam Ci później na przykładzie, dokładniej to zrozumiesz. Błąd bezwzględny, czyli nasze clue programu, oznaczamy przez delta x i błąd względny przez małe delta greckie. No dobrze, ale cóż to będzie nasz ten błąd bezwzględny? Będzie to wartość bezwzględna z różnicy naszej wartości rzeczywistej i wartości przybliżonej. Mam nadzieję, że pamiętasz, co to jest wartość bezwzględna. Jeżeli nie, to zapraszam Cię do karty wzorów. A jeżeli to Ci nie pomoże, daj znać w komentarzu. Z przyjemnością nagram dodatkowy materiał. Pokażę Ci to na przykładzie, łatwiej będzie Ci to zrozumieć. Błędem względnym zajmiemy się później. Na bieżąco będę tłumaczył, o co chodzi. Mamy takie oto zadanie. Kajetan poprosił mamę, żeby przelała mu dwadzieścia złotych na Spotify. Jak wszyscy dobrze wiecie, miesięczny koszt subskrypcji to jedynie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zatem tutaj Kajetan dokonał przybliżenia dokładnej wartości. I my musimy policzyć, ile wynosi błąd bezwzględny oraz względny przybliżenia ceny według Kajetana. Zatem nasza wartość x, czyli wartość rzeczywista, wynosi dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kolei wartość przybliżona X P równa się dwadzieścia. I korzystając z tego wzoru tutaj na naszą, nasz błąd bezwzględny, musimy obliczyć różnicę tych dwóch wartości. Oczywiście x Czyli mamy dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć minus dwadzieścia. I to w module, czyli liczymy wartość bezwzględną. Zatem mamy dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć minus dwadzieścia, no to będzie oczywiście minus jedna setna w module, czyli nasza wartość bezwzględna z tego, no to będzie jedna setna, czyli jeden grosz. Zatem błąd bezwzględny delta x jest równy jedna setna. Możemy to też sobie zapisać właśnie w postaci ułamka zwykłego. I teraz druga część, musimy obliczyć błąd względny przybliżenia. I tutaj od razu przechodzimy do naszego wzoru na błąd względny, czyli na naszą małą deltę. To będzie błąd bezwzględny delta x podzielić na wartość rzeczywistą, czyli x. Zatem nasza delta jest równa jedna setna podzielić przez wartość rzeczywista dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ile to wynosi? Przesuwamy przecinek o dwa miejsca w liczniku i w mianowniku i otrzymujemy jedna tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewiąta. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Przybliżenie pewnej liczby wynosi dziesięć, zaś błąd bezwzględny jest równy jeden i pół. Oblicz, jaka to liczba i podaj błąd względny tego przybliżenia. Mamy trochę inną sytuację w stosunku do tej, którą mieliśmy w pierwszym zadaniu, gdyż to, co mamy dane, to jedynie wartość przybliżona X P równa dziesięć i błąd bezwzględny, czyli delta x równe jeden i pół. To, czego szukamy, no to nasza wartość rzeczywista, czyli x, i nasza delta, czyli błąd względny. Jak to obliczymy? O, oczywiście korzystając z tych wzorów, które wcześniej podaliśmy. Zatem nasza, już podstawimy od razu wartości delta x równa się jeden i pół I tak jak we wzorze, w module nasza wartość rzeczywista, czyli x, minus wartość przybliżona, w naszym przypadku jest równa dziesięć. I tutaj myślę, że byłbyś w stanie poradzić sobie w pamięci, licząc nasz wynik. Masz dziesiątkę, skoro naszym błędem bezwzględnym jest jeden i pół, to znaczy, że dziesiąta wartość rzeczywista liczby będzie albo o jeden i pół większa, albo może być też mniejsza. Dlatego, żeby to obliczyć, musimy rozpatrzyć dwa przypadki. I jak obliczamy taką wartość, mając liczbę w module? Oczywiście, opuszczając moduł, musimy to, co jest po drugiej stronie równania, rozpatrzyć właśnie w dwóch przypadkach, czyli tak jakby to było wartością dodatnią bądź ujemną. Zatem mamy jeden i pół równe x minus dziesięć lub będziemy mieli minus jeden i pół równe x minus dziesięć. Zamienimy to miejscami. Zaczniemy od x. X równa się dziesiątkę przerzucamy na drugą stronę, czyli dodajemy dziesięć, mamy jedenaście i pół. Oraz może być też tak, że nasz x będzie równy, tutaj przenosimy dziesiątkę do minus jeden i pół, czyli mamy dziesięć minus jeden i pół to jest oczywiście osiem i pół. I mamy takie oto dwa przypadki. Teraz wystarczy, że policzymy nasz błąd względny, czyli delta. Korzystamy oczywiście z drugiego wzoru na deltę i mamy jeden i pół jako nasza wartość przybliżona. Przepraszam, jako nasz błąd bezwzględny i dzielimy to przez naszą wartość rzeczywistą. W pierwszym przypadku będzie to jedenaście i pół. Oznaczymy sobie jako delta jeden. I teraz, żeby to szybko policzyć, skorzystamy z kalkulatora. I kalkulator daje nam wynik zero, trzynaście, zero, cztery, trzy, cztery. Tak sobie to zostawimy. Gdybyśmy chcieli podać błąd względny w procentach, co powinniśmy z tym zrobić? Przemnożyć to razy sto procent. Czyli nasza delta jeden równa się, zaokrąglimy to do czterech miejsc po przecinku, razy sto procent, czyli przesuwamy przecinek o dwa miejsca. trzynaście przecinek zero cztery procent. Taka jest wartość naszego błędu. Teraz policzymy deltę dla drugiego przypadku. Mamy oczywiście jeden i pół, błąd bezwzględny, dzielimy przez wartość rzeczywistą przez osiem i pół i tutaj od razu zrobimy sto procent. Kolejny raz skorzystamy z kalkulatora. To nam daje wynik zero przecinek siedemnaście sześć cztery siedem zero i tak dalej. Tutaj zostaniemy razy sto procent oczywiście. To też zaokrąglimy tylko tutaj do czterech miejsc po przecinku. Tylko że zobacz, tu mamy siódemkę, zaokrąglamy oczywiście czwórkę do góry. Więc nasz błąd względny wynosi siedemnaście przecinek sześćdziesiąt pięć procent. Przypomnieliśmy sobie wzór na błąd względny i błąd bezwzględny. To warto zapamiętać, nie są to bardzo skomplikowane wzory. Myślę, że sobie z tym poradzisz, gdyż niestety nie masz ich w kartach maturalnych, ale nie powinno ci to sprawić problemu. Na dzisiaj to by było wszystko. Dzięki, do zobaczenia w kolejnej części. Cześć! To znowu ja. Jeżeli jeszcze nas nie subskrybujesz, kliknij w ten przycisk, aby nie przegapić kolejnych części. Do zobaczenia.